W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Księga Rodzaju. Ziemia uległa skażeniu wobec Boga i napełniła się gwałtem. Gdy Bóg widział, że ziemia jest skażona, że wszyscy ludzie postępują na ziemi niegodziwie, rzekł do Noego: Postanowiłem położyć kres istnieniu wszystkich ludzi, bo ziemia przez nich jest pełna gwałtu, zatem zniszczę ich wraz z ziemią. Ty zaś zbuduj sobie arkę z drzewa żywicznego, uczyń w arce przegrody i powlecz ją smołą wewnątrz i zewnątrz. Oto słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Się okazało, że na całej kuli ziemskiej jedynym sprawiedliwym był Noe. Jedynym sprawiedliwym był Noe wraz z rodziną. I Bóg spowodował potop, wygubił wszystkich, ponieważ ziemia napełniła się gwałtem. Takie chyba przestroga na dzisiaj, tak? Nasza ziemia też napełnia się gwałtem. I może tak być, że historia może się powtórzyć. Zdecydowanie może się powtórzyć. Jakby to powiedzieć, warto być gotowym, żeby przejść na drugą stronę. I im bliżej Królestwa Miłości jesteśmy, im bardziej potrafimy kochać, tym bardziej gotowi na tamtą stronę jesteśmy. Dobry Boże, oświeć nas wszystkich, uchroń nas przed tą zagładą. Udziel nam błogosławieństwa Twego. Wszystkich darów Ducha Świętego, abyśmy nie czynili żadnego zła, żebyśmy potrafili kochać wszystkich, także nieprzyjaciół. Postępowali Twoimi drogami. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, wraz ze wszystkimi zastępami aniołów świętych. Dobry Boże, błogosław nam wszystkim, nieustannie wszyscy błogosławi Bóg Ojciec, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.